Gminna Biblioteka Publiczna imienia doktora Aleksandra Majkowskiego położona jest w samym sercu malowniczych Kaszub w miejscowości Stężyca. Zabudowa Parku Kulturowego w Stężycy przykuwa szczególną uwagę, gdyż ściany od strony ulicy to pozostałości po działającej w tym miejscu kiedyś szkole, do której uczęszczali mieszkańcy tejże gminy. Na samym wejściu wita nas ogromny napis Biblioteka. Jednak niech was nie zmyli ten napis, to miejsce to nie tylko zwykła książnica. Otwierając drzwi do budynku, pierwsze co rzuca się w oczy to piękny dziedziniec, który jest otoczony stylową architekturą z cegły i szkła. To tutaj przy pięknej pogodzie mają miejsce spotkania autorskie czy kameralne koncerty kapel kaszubskich. Wchodząc do serca biblioteki zauważamy estetyczne stanowisko do wypożyczania książek. Następnie natykamy się na duże ekrany multimedialne, na których można obejrzeć zdjęcia bądź poczytać o historii gminy. Do dyspozycji czytelników są również interaktywne stacje, na których samodzielnie można sprawdzić, czy dana książka jest dostępna w bogatym księgozbiorze. W strefie młodego czytelnika znajdują się stoły multimedialne z grami i quizami edukacyjnymi oraz komputery przystosowane do potrzeb dzieci. Wszystkie ściany głównej biblioteki zajmują regały wypełnione po brzegi książkami. Na znajdującej się nad główną biblioteką szklanej antresoli zainstalowana jest czytelnia multimedialna. Znajduje się tutaj 6 stanowisk komputerowych z dostępem do internetu, na których młodzież oraz dorośli przychodzą w spokoju popracować, a nasi młodsi czytelnicy biorą udział w turniejach e-sportowych i zajęciach edukacyjnych. Sala kulinarna jest idealnym miejscem do organizacji różnorakich warsztatów oraz jest wygodnym zapleczem gastronomicznym podczas wydarzeń. Schody prowadzące w górę zaprowadzą nas do dwóch sal konferencyjnych, które biblioteka wynajmuje na potrzeby szkoleń bądź konferencji. Organizowane są tu również spotkania różnych organizacji i stowarzyszeń działających w gminie Stężyca. Aula multimedialna Gminnej Biblioteki Publicznej to miejsce, w którym odbywają się wszystkie przedsięwzięcia lokalnej społeczności. Istnieje możliwość wynajmu auli na różnego rodzaju wydarzenia kulturalne bądź konferencje. Artyści mają do dyspozycji zaplecze w postaci profesjonalnej garderoby. Sala posiada 74 miejsca siedzące, scenę na podwyższeniu, wysuwany wysokiej jakości ekran i najnowszej technologii projektor 4K. Sala odznacza się również oświetleniem scenicznym do wydarzeń teatralnych i koncertów oraz nagłośnieniem, które zostało zaprojektowane w systemie kinowym oraz koncertowym. Całość sali otaczają elektronicznie sterowane kotary, za którymi kryją się wielkie szyby, przez które widać patio. Miejsce operacyjne auli wyposażone jest w najnowocześniejszy sprzęt do realizacji dźwięku, oświetlenia i projekcji podczas wydarzeń kulturalnych. Obiekt dysponuje również wygodnym parkingiem i przestrzenią do organizacji wydarzeń plenerowych. Serdecznie zapraszamy wszystkich do korzystania z tego miejsca, a o wszystkich wydarzeniach dowiecie się z Facebooka o nazwie Gminna Biblioteka Publiczna w Stężycy.